Siemaneczko, witam Was na kanale Warszawskiego Boksu. Ja nazywam się Michał Prusak i zapraszam do obejrzenia, odsłuchania kolejnego krótkiego materiału. Zanim obejrzysz dzisiejszą analizę, zapraszam do rzucenia okiem na poprzedni materiał, w którym dowiesz się, dlaczego stawiałem na zwycięstwo Usyka i spodziewałem się ulepszonego Joshua w rewanżu. Nie było niespodzianki i mało kto miał problem z wytypowaniem prawidłowego wyniku pojedynku. Tym razem nawet eksperci się nie pomylili, zgodnie stawiali na zwycięstwo Usyka. Osobiście nie znam żadnej osoby, która stawiała na zwycięstwo Joshua, nawet wśród miłośników kwaśnych jabłek. Przed rewanżowym starciem z Usykiem nie nastawiałem się na potężne zmiany w stylu boksowania Brytyjczyka, bowiem zdawałem sobie sprawę z jego ograniczeń technicznych i słabych stron, jak brak zdolności do utrzymania walki na wysokim tempie, niezbędnej cechy do pokonania Usyka. Brytyjczyk w pierwszej walce nie mógł gorzej zaboksować niż to zrobił, sprawiał wrażenie osoby zagubionej, bezradnej. Dla mnie te okoliczności wynikały nie z błędnego działania taktycznego, lecz z braku doświadczenia z oponentami, którzy poruszają się na nogach i boksują w odwróconej pozycji, która wymaga innej perspektywy walki. W tenisie jest podobnie, jeśli przyzwyczaiłeś się do grania z praworęczną osobą, to gdy dostaniesz leworęczną, pojawiają się na pewno nowe problemy. W rewanżu widać gołym okiem, że 12 rund spędzonych z Usykiem wpłynęło korzystnie na Brytyjczyka, który wyciągnął wnioski z pierwszej walki, bo i czasu było dużo, aby to przełożyć na praktykę. Bo sam fakt diagnozy błędu i wprowadzenia ćwiczeń korygujących nie wystarczy do poprawy bokserskiego rzemiosła, potrzebny jest czas na zdolności adaptacyjne mózgu i ciała, a Brytyjczyk miał na to prawie rok. AJ potwierdził, że jest sumiennym uczniem potrafiącym wyciągać wnioski, czyli nie jest taki głupi i posiada zdolności dedukcji. Dla mnie w tej walce czuł lepszy dystans, dzięki czemu Usyk musiał pokonać większą odległość do trafienia Joshua. Brytyjczyk zyskiwał więcej czasu na zareagowanie i wycofanie się nogami przed atakiem Usyka. Jego podwójna obrona również wydawała się szczelniejsza, plus lepszy balans ciała, dzięki czemu stał się ruchliwy i unikał wielu ciosów. Przechodząc do działań ofensywnych Brytyjczyka, AJ zrozumiał, że celowanie za wszelką cenę w głowę wymaga więcej wysiłku i precyzji, a chybione ciosy męczą podwójnie, wykorzystujesz więcej energii do wyprowadzenia ciosów, a do chybionego ciosu znowu używasz siły mięśni do jego zatrzymania, czyli męczysz się podwójnie. Taktycznie Joshua skupił się na obijaniu dołów, bo jest to dwa razy większy obszar, A dwa, w coś trafimy, nie tracąc sił na zatrzymanie pędu nietrafionego ciosu. AJ wyglądał na lepiej przygotowanego kondycyjnie, bo zazwyczaj wyprowadzał mniej ciosów, a dwa stały się one bardziej precyzyjne. Nie należy robić to, co powinniśmy, lecz to, co działa. A ciosy na dół, które wyprowadzał Joshua, działały i to jest dokładnie to samo, co robił Briedis. Bicie w samą głowę Usyka jest sprowadzenie na siebie nieszczęścia. Czy te postępy AJ'a to zasługa nowego trenera? Nie wiem, nie uczestniczyłem w przygotowaniach do walki, jednak biorąc pod uwagę fakt, że AJ to bardzo dobry zawodnik, gotowy do rywalizacji na najwyższym poziomie aktualnej wagi ciężkiej, również posiada mózg i zdolności dedukcji. Nie wymaga wielu zmian, taktykę wystarczyło ściągnąć od Briedisa, bowiem Łotysz prawie pokonał Usyka na ringu, więc to też nie wymagało jakiejś finezji, jeśli chodzi o dostosowanie taktyki na Usyka. AJ wygrałby walkę z Usykiem, gdyby tylko wydłużał serię i wykonywał częściej akcje, które działały, czyli bicie po dołach i wyjście z ciosami na górę, czyli na głowę. Jednakże Brytyjczyk tego nie robił z prostego powodu. Wiedział, że walcząc na wysokiej intensywności zwyczajnie przewróci się ze zmęczenia. W dziewiątej rundzie, w której Usyk borykał się z rzekomym kryzysem, dla mnie Ukrainiec odgrywał rolę pięknego spektaklu. Celowo oddał inicjatywę, wiedząc, że rywal straci dużo sił nieskutecznymi atakami, a próba wymiany ciosów jest bezsensowna, więc Ukrainiec sobie przeczekał na przeprowadzenie odwetu. Dziesiąta runda tylko to potwierdza, Usyk jak z Chisorą przeczekał dziewiątą rundę, a w kolejnej zaczął atakować Joshua. Analiza Usyka jest prosta, robił to co w pierwszym starciu, wysoki poziom przygotowania fizycznego połączonego z obroną, odpornością sprawia, że Usyk póki się nie zestarzeje, to śmiało może rywalizować nawet z Furym, ale to już wymaga osobnego materiału do omówienia. Jeszcze o werdykcie. W boksie kłamstwo, czyli wałek punktowy, stał się czymś standardowym i to jest przykre, że wszyscy wiedzą, a nic z tym nie robią, a później zaskoczenie, że pojawiają się zwolennicy teorii spiskowych. Kiedyś pojawiały się wspominki o słabej psychice Brytyjczyka, ale jak to w życiu bywa, gdy wygrywasz, klepią cię po plecach, a gdy noga się podwinie, nagle spada lawina krytyki. To samo spotkało Witaliego, który wycofał się z walki z powodu kontuzji z Birdem w dziewiątej rundzie. Zarzucano mu to, że nie ma serca. To samo, gdy Władimir przegrywał, Pojawiały się głosy, że ten człowiek nie nadaje się na wysoki poziom boksu, a czas pokazał, że zupełnie inaczej. O Tysonie Fury też wspominano, że gdy sam uderzał się w głowę podczas jednej z walk, twierdzono, że jest słaby. O Canelo po walce z Bivolem również pozmieniały się nastroje. Tak jest i będzie. Ludzie chcą identyfikować się z wygranymi. A Joshua widać, że ciągle się uczy tego boksu, ma głód i raczej zostanie po raz trzeci mistrzem świata prędzej czy później, jeśli Usyk i Fury zakończą karierę. Zobaczymy. A jakie jest wasze zdanie? Pozdrawiam.